Cześć, witajcie! Dzisiaj zapraszam na wspaniały domowy chleb na zakwasie. Cudownie wyrośnięty, wspaniale chrupiący, no przepyszny po prostu. Zajmuje zrobienie takiego chleba trochę czasu, ale naprawdę warto. Potrzebne będzie czterysta gramów mąki pszennej chlebowej typ siedemset dwadzieścia. Do tego dodajemy dziesięć gramów soli i mieszamy. Następnie najważniejszy clue programu, czyli zakwas, aktywny zakwas żytni, u mnie z mąki jasnej, może być też zrazowej. Podaję Wam tutaj powyżej link do zrobienia takiego zakwasu i w komentarzu też znajdziecie odnośnik. Jeszcze dodajemy letnią wodę i miksujemy, aż ciasto fajnie się połączy, aż przestanie lepić się do miski. I takie ciasto zostawiamy teraz w miseczce, przykrywamy mokrą ściereczką, odstawiamy na pół godziny. Po pół godzinie rozpoczynamy rozciąganie ciasta, czyli zwilżamy sobie dłoń, a następnie bierzemy jeden koniec ciasta, rozciągamy go i zakładamy na drugą stronę. I tak postępujemy, aż wszystkie boki ciasta będą rozciągnięte i całe rozciąganie przeprowadzamy około dwa trzy razy w odstępach półgodzinnych. Po tym czasie jeszcze na pół godziny odstawiamy ciasto i będziemy je wyjmować na stolnicę posypaną mąką ryżową. Koniecznie mąką ryżową, ponieważ dzięki temu ciasto się nie będzie lepić. I teraz przeprowadzamy ostatnie składanie ciasta, czyli po prostu rozciągamy znów boki, a potem składamy, żeby otrzymać idealnie okrągły bochenek. Na koniec boki ciasta zlepiamy z jednej strony. Bochenek ma być zwarty i idealnie okrągły. Koszyczek do wyrastania albo miseczkę z, ze ściereczką posypujemy mąką i wkładamy chleb. Całość przykrywamy woreczkiem foliowym i odstawiamy do wyrośnięcia. W zależności od tego, jak silny jest zakwas, potrwa to tak około trzy godziny albo dłużej. Pod koniec garnek do wypiekania chleba oraz naczynie na wodę wstawiamy do piekarnika i rozgrzewamy do dwustu czterdziestu stopni. Jeden arkusz papieru do pieczenia zgniatamy w dłoniach i zwilżamy. Kładziemy go na sztywnej podkładce. Wyrośnięty chleb u mnie po trzech godzinach przekładamy teraz na arkusz papieru do pieczenia. Chleb jest pięknie wyrośnięty. Teraz go nacinamy. Ja nacinam nożyczkami, ponieważ tak jest najłatwiej. Możecie też ostrym nożem zrobić nacięcie wzdłuż.
I teraz przekładamy do rozgrzanego garnka i przykrywamy pokrywką i od razu wstawiamy do piekarnika, zmniejszając temperaturę do dwustu dziesięciu stopni. Pieczemy dwadzieścia minut, a potem odkrywamy pokrywkę. Po dwudziestu minutach chleb jest pięknie wyrośnięty, wkładamy na kolejne dwadzieścia minut. Po dwudziestu minutach chleb wyjmujemy z garnka, a to po to, żeby skórka cała się równo zarumieniła i żeby chleb był jeszcze bardziej chrupiący. I zostawiamy jeszcze na dwadzieścia minut. Po upieczeniu chleb studzimy przez kilka godzin, a potem możemy go pokroić. Jest piękny, chrupiący, widzicie, że jest wspaniale wyrośnięty, cudowny. No, sekretem takiego chleba jest silny i dobry zakwas. U mnie zakwas był gotowy dopiero tak po około półtorej miesiąca, wcześniej był za słaby. Jak jest za słaby, to można do niego dodawać szczyptę drożdży, dzięki temu chleb ładnie też wyrośnie. Polecam zrobienie takiego chleba. Jak macie jakieś mm, pytania, to zapraszam do komentarzy. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Cześć!